Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kaktusik Andrzejo, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Mm, dzisiaj gramy w Bedwarsy na serwerze Coxcraft z Pawlikiem i Szymonem, także całkiem fajnie w sumie jest. Także trzy osoby, więc zapraszam was serdecznie do oglądania. Możecie jeszcze zostawić y, subskrypcję, łapeczkę w górę i tak dalej, jeśli jeszcze tego nie robicie i tyle. Przechodzę już do filmu.
Oksie?
Tak, dobra widzowie, ja jestem już w grze. Yy, dzisiaj, tak jak mówiłem, ze mną jest Pawlik i Szymon, także lecimy sobie.
A, to ja muszę nagrywanie włączyć, czekajcie.
<laughs> Super, brawo. Chłopco, po, po już po dwudziestu minutach od yy, rozpoczęcia rozmowy, a, to ja muszę nagrywać, dobra.
<laughs> Zapomniałem włączyć, no.
No. Świetnie. Szymon, nagrywasz też?
A, teraz wyłączyłem niechcący.
A co mam nagrywać?
Znowu włączyłem.
W jakim celu?
Yy, na TikToka na przykład i w CapCucie zmontujesz potem. Godzinny film na TikToka wrzuć. Wszyscy, wszyscy się zdziwią.
Mhm.
Trudno, że można trzyminutowe. Wbijajcie na, do mnie na TikToka Jurand Sonthecat i na Instagrama Jurand Podłoga Sonthecat. Eee, wszystko w opisie.
Ja mam problemy Najmana.
Fajnie, super. Dobra, jak będziemy w gierce, to wrócimy do was. Jesteśmy już w gierce, widzowie.
Portnęło, ale widzimy się na arenie.
No, także my jesteśmy w poczekalni i widzimy się na arenie.
Ja już byłem na arenie.
Super, y, super mapa, horror, ale się boję bardzo. Strasznie. Jesteśmy już na arenie, widzowie.
No i po prostu będziemy grali. No.
Pierwszy raz jesteśmy z Szymonem na odcinku, więc to jest naprawdę legend...
No, jeżeli chodzi o moje filmy, to tak.
Ale byłem kiedyś.
legendarna chwila. Jak byłeś kiedyś? Gdzie byłeś?
No był jakiś taki... No nie wiem, sporo miałeś tego już i na pewno byłem na jakimś.
A, no, a na liskach Frediego może byłeś. Może na...
Ale kiedyś graliśmy chyba dwa... W The Bridge'a i wtedy nagrywałeś.
Może? Nie wiem, musiałbym sprawdzić, ale to...
Ale czekaj, nie wełną, nie wełną.
Wiem, że ten.
Aha. Ja no naprawdę Endstone?
Tak, o Jezus, spadłem.
Jezu.
Tylko muszę, dobra, nieważne. Dobra, lecimy dalej.
I tak nie śmiej, yy, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
E, family friendly. Wszyscy wiemy, że i tak e, każdy ma gdzieś te ograniczenia wiekowe.
Masz wyjść, Agata?
Nie.
Agata, ja nagrywam.
<laughs>
Wyjdź, Jezu.
Ja nagrywam. Najlepsza wymówka w historii Polski.
Masz szczęście, że cięcie.
Dobra, to jaki jest plan tej gry? Kto gdzie idzie? Bo ja, ja poszedłem na czerwonych teraz, tylko musimy jakoś tą arenkę, jeśli chcemy ją wygrać, to musimy ją dobrze rozegrać, nie? O kur...
Ja buduję dalej.
O kurde.
Dobra, chyba zabiję typa. On ma loa, mega. Ała, a ja nie mam movementu.
O Jezu.
Brawo, ała. Nie no, ja kompletnie nie umiem movementu robić. Dobrze, że cięcie mam teraz. My się, my się z nim bawimy normalnie w berka, nie? A dobra, klep go!
Co to? Co to, to ona?
On jest słaby, no.
O, trzy emeraldy, dobra, nice. Ja wracam do bazy.
E, ja im chyba zniszczę beda.
To od razu na obsydian.
E, dobra, jesteśmy już.
Mają terakotę, więc...
Ja spróbuję zniszczyć beda.
A, nie wierzę.
Naprawdę fireball? Dobra, skraszowałem się jakoś.
Dobra, idę do was, już obudowałem trochę.
Skraszowałem się, po, po czym sam spadłem, nie? E, buduję się do góry ogólnie. Spuszczę im T N T na łeb.
Jezu, prawie bym zginął. Masz trzy emeraldy, bo nie, mi się raczej nie przydadzą w tym momencie. O.
Powiedzcie, jak ktoś nas podjeżdża. Jezu, ale kloca robię.
No nawet sobie kupię zbrojkę, bo dużo mamy bardzo żelazo.
Weź te emeraldy, które ci dałem.
Dobra, ja y, stawiam T N T. Bo boję się, że to im zniszczy.
Gdzie są?
Tam leżą koło łóżka bardziej. Tu jest taki żółty.
Tak agresywnie.
Dosyć tak ciekawie gra.
Ludzie.
Dobra, nieważne.
Ludzie, co ja mam zrobić? Dobra, to podjadę tego.
Jak ty mnie rzucisz z firebola...
Aaaa! Kurde, fireballet głupi.
Nieważne.
A. Nie, laguje mnie.
Co jest? Co to było?
Ja.
Ale musiałeś? No, serio!
Tak.
Kurde.
O, dobra.
No, ja kilofa nie wziąłem.
Nie, nie mają chyba nawet open beda, tak mi się wydaje. Dobra, mm, to ja sobie T N T. Szymon, idziesz na tych?
Mhm.
Ja pójdę sobie na żółtych ogólnie.
No chyba na żółtych najłatwiej będzie.
No, żółci tylko mają łóżko, więc jakby I guess we have to go.
Żółci mają łuk?
No tylko żółci oprócz nas mają, no. Rzeczywiście.
Nie. Dobra, to ja włączam nagrywanie.
Tak, czerwonych i niebieskich już nie ma.
No to pyk, pyk, pyk.
Dobra, więc teraz by, były te cośki dziwne. Nie wiem, nie pamiętam, kogo ja podjechałem, ale teraz lecimy. Cały team leci tutaj na delikwentów w nazwie e, Yellow chyba.
Yy, lecimy na żółtych, no.
Nie wiem, jestem słaby z angielskiego.
Fuck. Cholera. O, <laughs> nie trafił! Fuck. Nie, proszę, no nie, zostawiłem. Żółty, żółty, żółty jest u nas, Je-, jest u nas. Dobra, leży.
No open beda mamy, muszę zabudować.
Kurde, mieli open beda. Mamy beda?
Mamy, mamy, spoko.
Endstone.
Udało nam się jeszcze rozwalić.
Dobra, dobra.
Go.
Jezu, oni mieli open beda już.
Dobra, idę do ciebie z dwoma T N T, znaczy z jednym.
O mnie?
Tak, no do żółtych.
A, dobra. W sensie ja już zginąłem, mnie nie ma.
A, dobra, to ja se sam ogarnę.
Y, on, y, oni nie mieli open beda, ale nie, y, nie udało mi się im zniszczyć jakby, nie?
Ja nie mogę, no nie wierzę.
A już.
Ta, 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 ta. Tylko próbuję ich teraz ten.
E, widzicie, jeden biegnie na ciebie.
Jak biegnie? To, to nosi ich mam tam. Um.
Dobra, bo ja tak taki, y, udaję mistrza movementu, y, a mi się bloki już kończą, nie?
Jest!
Brawo, brawo.
Dobra, G G's.
Ja lecę spróbować dobić, tylko że ja mam mało H P.
No to teraz już na chillu. Mhm. To szkoda.
Ja nie mam, po pierwsze... E, co to za fireball?
Dobra.
Ktoś strzelił.
Ajajaj.
Jak coś to jakbyście byli ciekawi, to będziecie mega cicho na filmie. <laughs> Takie, Jurand się o tym przekonał już.
No dlaczego właśnie?
Nie wiem.
Możesz, nie możesz mi podgłośnić czy coś?
Nie wiem, no.
Masz mnie na dwieście procent?
Na dwieście? Ja mam po prostu poziom głośności na sto.
To zrób mnie na dwieście.
Ale każdego członka możesz jakby podgłośnić.
Ja nie mogę, ja mogę na sto tylko.
Ale nas możesz na dwieście dać. Na Discordzie.
Jak?
Na Discordzie po prostu. Klikasz nasz, w nasze awatary na, e, prawym przyciskiem myszy e, i ten.
Jak?
No i wtedy e, masz poziom głośności użytkownika. E, prawdopodobnie masz na sto procent, a e, można mieć maksymalnie dwieście. Jura?
No dobra, no to ja sprawdzę.
Freddy bawi uczy, pozdro.
Coś to ja mam nie w Minecrafcie jakby, nie?
Dobra, jakich tutaj jednego muszę wybić, jakiegokolwiek.
Nie, no jak ja w ciebie kl-, y, klikam, to jakby twój profil. Chyba że tutaj muszę.
O, fuck.
O, ty się zamurowałeś tutaj.
A, idę do ciebie, będzie trzech na dwóch.
Nie, ja nie mogę. To mnie zostawi.
Z moimi
Łuk ma dwanaście złota aż.
Ja mam trzech na jednego, czaisz to?
umiejętnościami trzech na czterech. To jak przyjdę, to będzie trzech na czterech, bo mam takie dobre umiejętności.
Buduje się do mnie.
No, kto by się spodziewał.
Aj, wyknokał mnie. To trze-, y, trzech na... Chyba, żebym miał diaksowego seta i diaksowe narzędzia, no ale tak to ciężko, ciężko. Mam nadzieję, że wa-, was będzie, y, wy będziecie cicho, to jest pewne.
Klepiesz ich tam?
<laughs> Ale chociaż żebym ja był głośno.
A ty gdzie teraz jesteś?
A?
Gdzie ty teraz jesteś?
To jestem w bazie, bo ja, y, mnie wyknokali.
Co?
Dobra, kupuję ten łuk.
Aha, dostałem.
Środek.
Znaczy oni prawdopodobnie już nie są szkodliwi dla nas, bo nie podjadą raczej nas. Nie powinni.
Trzeba ich zabić, póki będzie w... yy, zniszczenia wszystkich może.
Yy.
Dobra, Jezu.
No ale to chyba jeszcze do tego, bo teraz są szmaragdy trzy.
Jak, jak ja dziwnie tego... Jak ja dziwnie robię tego... O, lagi. Chyba. Ja w ogóle dziwnie robię te... E, no tego... Bridge'a na skos. Już takie... Prawie spadłem, nie?
Aha.
No, trochę bliżej może podejdę.
Dopiero na w moim wykonaniu. Dobra, mam cz-, y, mam cztery diaksy. Kupić... Y...
Co?
Co?
Co wyście zrobili? Kurde.
Nie wiem.
Jak wyście mogli...
Wiem. No, czekaj, ktoś tam, ktoś tam stoi.
Wyrzucam diaksy do Wojda, wyrzucam diaksy do Wojda.
Fuck.
Gdzie on jest? Go nie widzę, jakby autodestrukcja była.
Mm. O nie, to zielone jest.
On na niewidce jest! A nie, jednak nie, dobra. Widzę go, widzę go. Klepię się z nim.
Idę.
Ginę, ginę!
Gdzie jesteś?
W naszej bazie. On ma jakiegoś seta. Ja mu zadałem z pięć hitów. On, y, a on do, stracił tylko jednego H P, jeden H P. Tyfy?
Gdzie on w bazie? Dobra, ja wejdzie na... Poczekam, aż wejdzie na most i go po prostu strzelę, bo tak będzie najłatwiej.
Wow. Takiego czegoś to ja nie widziałem nigdy.
Niech wejdzie tutaj. A co on robi teraz?
Ej, tu jest, tu jest.
Niszczy most.
Aha.
Mm.
Ma, y, masz wełnę?
siedemnaście.
No to doszedłbyś. To weź emerald i się uzbrój.
Eee,
Aha.
Zbrój.
Strzelał.
Okej. Okay.
Ile masz emerald?
Aha, bo była autodestrukcja. A nie, bo oni, oni też nie mają łóżka jakimś cudem.
Nie,
No bo przecież ty im zniszczyłeś.
Fuck!
później. Uważaj na łuk, uważaj na łuk. Y, go, on jest blisko przecież.
O jest, udało się. Spadł.
Dobra, nice. To jest dwóch na dwóch. Eee, ja jestem u czerwonych, się uzbrajam jakby coś. Mm, okej.
A on jest spektatorem już.
Ta. Okej. Dobra.
Dobra, ja tutaj już nie będę zanudzał widzów.
No chyba też przejdę do czerwonych, bo strzały mi się kończą.
Y, widzimy się w kolejnej arence po prostu.
Co, nie będziesz?
Zanudzać widzów, więc zrobiłem cięcie. To ja was spektatuję, nie?
A gdzie jesteś? A gdzie jesteś, Szymon?
No ja żółty tutaj jakiś jest, ale został zepchnięty, no to nic nie dało.
Dobra, to
Dobra, strzelam go z łuku sobie.
spektatować
Ucieka.
Um,
pana Szotaldo. Jestem w tobie.
wow.
On się dobrze klepie. On ma tego seta, nie wiem czemu. Ile H P ma?
Dziewięć.
Dobrze, łuk.
No niestety mam drewniany miecz, zapomniałem kupić.
On ma jakiś albo dobry miecz, albo dobry łuk.
Nie. Co jest?
Fuck.
On, nie wiem, on ma chyba cheaty jakieś.
Mu nagle H P wzrosło.
Ja mu, za, ja mu zadałem milion hitów, nie?
Dobra.
Więcej niż on mi. On, on mnie zabił, mimo że ja miałem kolczastą zbroję. On... Uważajcie, K B, K B Sticka ma. On nie, nie bij się z nim, nie bij się z nim.
Kurde, zabiłem go, ale on mnie...
O! Zabity!
Jeden został, nie. No nie, a wykończyliśmy ich dwóch, czyli no...
A czekaj chwilę, ja na chwilę, za chwilę przyjdę, włączę już rękę.
Bo wiesz co, bo ja miałem y, y, żelazny miecz, więc może dlatego mu więcej hitów zebrałem. Dobra, widzowie, jesteśmy na kolejnej arence.
Dobra, więc jesteśmy już w arenie. E, Juran coś tam mówi w tle, nie słuchajcie go.
Jesteśmy już w arenie, dobra. Jestem w arenie! Słuchajcie mnie, wbijajcie na Kaktusik Andrzego kanał.
E, dobra, a więc no, teraz...
I na Red Dragonek.
Muszę zobaczyć, czy to nagrywam. Nagrywam dobrze.
Nie nagrywam. No ja mogę obudować teraz. Um,
Nie, najlepiej Szymon.
czemu?
Się klepiesz dobrze.
Szymon ma Z W. No dobra, to ja obuduję teraz szybko. Jakkolwiek.
Dobra, ten, ten youtuber co już spadł. Chcę diamenty na farmie. Dwa i kupuję prota. Kurde. Podjedźmy sobie green, bo mnie wkurzają, bo irytuję się patrząc na nich.
No dobra, już jestem.
Dobra. Ja obudowałem trochę łóżko.
Są mega blisko. Dobra, mamy drugiego diamenta, nie wiem skąd.
Dobra.
Niebieski idzie, a my jesteśmy niebieski.
Dobra, ja kupuję nam prota od razu.
Dobra, lecę. Na środek.
Co jeszcze bedy niszczą.
Dobra, zieloni.
Dobra, zniszczmy green, ja tak proponuję, no.
No, lecę do nich.
O, widzę cię. Idę pomóc, idę pomóc. I w ogóle... Grant, jak zdobyć... Yy... O.
Popularność? Nie wiem.
<laughs> Nie. E, jak zdobyć...
Nie wierzę, jaki debil. Co to? Ej, co to było?
O, zniszczyłeś, dobra.
Jak on mnie tak zrzucił? Czekaj, e, moim zdaniem on ma jakiegoś... Nie wiem, bo nie miał tego, tego.
A ten co umarł.
E,
Ten co ciebie zabił, spadł se do Voida, tak ci powiem.
nie, to nie ten chyba.
Nie, bo on był na tej wyspie. O, fuck. Chodź, chodź, i strapuję go, strapuję go. Może firebola będzie miał. Nie no, serio fireball.
O nie.
Aaaa! Ale mindfucka mi zrobił, dobra.
Aha, co byście zrobili?
Mnie rzucił fireballem i rzuciłem po ostatniej chwili firebolla mojego.
Ja już, ja się budowałem, a ten mi na łeb skacze.
No to super.
Mam, e, wiesz, ja mam cięcia.
E, ja nie.
Muszę wiedzieć.
Dobra.
Albo znowu sobie postrzelam z łuku w sumie w tej rundzie, bo czemu nie?
I w ogóle, bo y, planuję nagrać y, y, jakiegoś live'a, tylko...
Jest! Co? Aha. A, bo mnie drugi mi plecy zrobił. Okej, wyjaśnię wszystko.
A dobra, Irona nazbieraliście.
Nie wiem, to chyba ja nie wiem, ja nie odkładałem tego. A ja...
Ja nie używam w ogóle z- żelaza, ja tylko z, teraz...
A ja używam na wełnę.
Teraz ja zbieram na łuk.
No to spoko.
W ogóle pamiętam, jak zostałem jeden na jeden z jakimś typem. E, I zabiłem go, bo kupiłem e, chyba dwanaście fireballi. Zabrałem e, z, e, ze skrzynki, skrzynki zabrałem całego irona i po prostu se, po prostu, no, nawalałem.
Czy ty naprawdę jesteś taki? Nie mogę! Co?
Już nie ma zielonych.
No bo go zabiłem przed chwilą. Nie.
Dobra, a więc e, zielonych już nie ma. Kompletnie. A, dobra. Teraz mnie by nie było.
Żółci.
Gdzie?
No jak? Czemu mi wyłączyło C P S-y? Znowu! Maksymalny limit C P S wynosi trzynaście.
Dobra, zabijam.
Znowu.
Jezu, ale kloca zrobili. A ten sześćdziesiąt niczym mały.
I zabili, a tak to bym go zabił prawdopodobnie. A tak to to...
Dobra, wykończę go! Razem.
Eee...
W ogóle, y, kto robi beda?
Ach, fuck, ale dostałem.
Już jest.
Poczekaj, bo zielony leci, czy tam żółty.
Żeby nie było tak, że po prostu będą nam zrzucać e, T N T. Ja spróbuję jednym fireballem ich wykończyć.
Oni lecą gdzieś?
Nie wiem, nie wiem, gdzie oni są.
Mhm.
Ale wiem, y, wiem tylko, że z łapy, y, z łapy tych yellowów nie, nie dam rady.
No.
Się z łapy.
Nikt ci nie mówi, że masz złapać.
Z łapy im zniszczy. Ej, uważaj.
Nie, on mi chce most rozwalić w ogóle.
Kurde! Odbił. Gina, kurde. Ej, jak coś, to robi ci plecy. Chyba. Mnie zabił na tej wyspie, jakby.
Dobra.
Aha.
Ty umarłeś?
Teraz zginął, zginął.
Jak, co tam się stało w ogóle?
Padłem.
Od fireballa?
A łuk jest dożywotni? Co? Łuk nie jest dożywotni?
Nie. Nigdy nie było chyba.
Aha.
Nie wiem.
Nie, bo ja nie, w poprzedniej rundzie nie zginąłem z łukiem. Nie, no to bez sensu to kupować.
Czy ty naprawdę myślisz, że mnie... Śmieszne.
Śmieszne.
Kurde, ale zabił mnie. Ale... A,
Tutaj lecę.
Ale chciałem otworzyć skrzynkę z fireballem w łapie.
Zniszczę tym bocikom y, yellow. Grywam. Ja, ale, ale jestem debilem. Jezu, cięcia zapomniałem <laughs> robić.
PogChamp. Masz jakieś T N T, Szymon, czy coś, czy nie?
Akcja niczym Dream.
Ja nie.
Niczym Dream stary.
Mam fireballa tylko jednego.
Fireball jump. Kurde! Chciałem zrobić fireball jump, ale się obiłem o taki blok. Spadłem do Voida.
Diamenty cztery to są. Dobra, to zbiorę najpierw diamenty.
Idę chyba...
Osiem.
Ogólnie to chyba idę sobie na tego. Środek po M, bo nie, nie mam.
Ja nie mogę.
Że jakiegoś jaksowego secika ogarnę.
No, czy ty jesteś jakiś
No wiadro.
specjalny chyba? Dobra, ale przynajmniej ich obiłem troszkę. Dobra. Mm.
Ej!
Co?
Mam problem.
Jak?
Masz wełnę?
Ja już, ja się, ja się zbuduję, no.
Budujesz się? E, Bo ja mam czte- tylko cztery.
Czekaj.
A nie chcę jakby, wiesz... Nie chcę T N T-kować, bo jeszcze się wywalę. A, dobra.
Ej, dwa kile dostałem nagle.
Zbroję kupować, a zapomniałem, że mam diaksową, nie? Ale flex wylatuje. Dobra. E, ja bym zniszczył kogoś beda.
No, zostali tylko żółci, więc...
Znowu tak samo jak poprzednio.
No tylko teraz jesteśmy niebiescy, a nie zieloni.
Ja nie mam watera, to jest trochę problem.
Dobra, jestem u nich, ale już nie jestem.
Dobra, mamy sharpness, spoko. Ja tu są cztery sharpnessy, czy nie?
E, jeden chyba.
A, szkoda. Bo wydaje mi się, że na ja, e, jakichś, tak, se- jakichś tam serwerach można kupić aż do czwórki, nie?
Może? Nie wiem właściwie w sumie.
Tu jest sharpness, czekaj.
Dobra.
Fuck. A...
Tylko jednego można.
No idź!
Dobra, ja
Kurde, potrzebuję pomocy maksymalnej.
Gdzie jesteś?
Eee,
ja, e, ja zaraz lecę, ostrzał zrobię.
już chyba zdedam.
Dwa T N T mam.
No i kur... Co tu się dzieje w ogóle?
Trzy raz w ogóle miałem takie problemy, nie? Zma- zminimalizowałem grę, e,
No.
e, żeby coś za problem nie mam.
Dobra, widzowie, my lecimy na... Yy, żu-, yy, nie wiem, na przeciwników naszych. Dwa, dwa teamy.
Już niestety coś się stało.
No czy ty na... Ja pi-,
Nie, ja nie, ja idę środkiem, bo nie, ten most już...
Idę z środka. Ja... Naprawdę, jak jesteś, jak, jak masz katar, to nie możesz grać, bo... <laughs> Mi się wywala.
Dobra, ja się wkurzyłem, idę na nich. Z zombie jest za mocny.
Mi się po-, po-, powaliło.
To najpierw to ja muszę wełnę kupić. A sorry, że tak kradnę ze skrzynki.
Dobra, fireball.
A nie, nawet nie ma tu szmaragdów, kurde. Potrzebuję...
Fireball, T N T. Ja, bo ja pójdę po diamenty po prostu.
Kupię, sobie, kupię dużo T N T ogólnie. Kupię dużo T, y, T N T, zrobię potem jumpa i po prostu wbiję im na wyspę i będę stawiał milion T N T. Będą mieli po prostu obudowę, nie?
Ale oni mają szkło na łóżku. Musisz im chociaż trochę zniszczyć.
Bo chyba mi starczy nawet na obsa, wiecie?
Raz i dwa.
W sensie ja mam osiem, ja mam teraz osiem, nie?
No nie. Ej, e, autodestrukcja jest za półtorej minuty.
W tym secie porobił. O fuck. Dobra, to ja się uzbrajam i lecę na nich.
Znaczy,
Dobra, to kupuję za cztery, co mogę kupić?
Ja kupię y, jumpa.
Mm. Ostrość jest, ochrona nie stać. Tu nie stać, dobra, nie stać na nic.
Y, to Ender Chesta szybciutko.
jak będzie autodestrukcja, to może nie, nie wszyscy widzą, ale y, oni jakby to mm, rozwalę, w sensie jednego spróbuję rozwalić, że może on się nie ogarnie, że będzie autodestrukcja.
Będzie lipa. Trzeba tego Z zombie rozwalić. Widzę go, widzę go.
A są tu zameczki?
Jakie zameczki?
No na Hypixelu są zameczki, ale tu nie ma.
No to tutaj nie. To nie jest serwer, to nie jest serwer premium.
Szkoda.
Dobra, jak e, jestem totalnie uzbrojony według.
W tym, w takim razie kupię sobie łuk, jak już jest autodestrukcja.
Autodestrukcja za trzydzieści sekund.
Pa.
Łuk, strzały. Mm. Z diamentów coś co kupić? By się przydało...
Oh shit, spadłem.
Piecyk najlepszy, dwa diamenty jeszcze.
Fuck, ale mi zostało... Jezus, przeżyłem jeszcze przed autodestrukcją. Przeżyłem.
Dobra, to teraz zrobimy sobie cięcie.
Okej.
Autodestrukcja, dobra. E, no zrobimy sobie cięcie i spróbuj... Albo nie.
Okay. Ich zabić.
Spróbujmy ich sklepać, dopiero wtedy zrobimy sobie cięcie. O.
Gdzie oni są w ogóle? U siebie wszyscy siedzą?
Uzbroiłem się.
Nice.
Czemu nie mogę? O, dobra. Tutaj widzicie oczywiście moje skille, cyk.
Pięknie.
Cyk. Ten, no tak, e, no. Poty. Jestem, jestem super, umiem wypić potkę. I tak nie umiem.
No.
Gdzie oni są? Ja ich nie widzę u siebie w bazie. A nie, jest jeden.
Nie to wiesz, nie potrafią wypić potki tak jak ja.
Tylko jeden.
O Jezu, do Wojda prawie spadłem.
No.
Ja nie umiem, nie umiem używać tego speeda, nie? Przez to do Wojda spadłem.
Czy oni będą...
Nie dajcie się zabić.
Golem do mnie strzela! Biłem! Kolejny! On ma fireballi. O nie! Pomóżcie, pomóżcie!
Jestem za tobą.
O, dobra. O, on fireballem do mnie strzela.
Ja jestem na środku. Dobra, to wbijam do nich.
Tam trzech ogólnie.
Fuck!
Żyjesz?
Żyję.
A!
Ja nie żyję chyba. Dobra, odbiłeś, odbiłeś. Dobrze.
No tu jest...
Nie!
Nie.
Uważaj, Szymon.
Jeszcze Taldo, nie!
Superfish, silverfish.
Żyj!
Uciekaj.
Nie, ile tych silverfish, co jest?
Zabijesz tako. A!
Przeżyj, przeżyj, przeżyj.
Jezu! Znowu prawie. O, ale farta mam.
Wywal ich, wywal ich, wywal ich.
Dawaj, dawaj.
Kurde, prawie.
Wywaliło, nie wywaliło. E, e, co to za chamski łuk? Chamski łuk strzelają, śmiecie.
Dobra, niech się wysolą, tylko to ich strzela.
Trzech siedzi w bazie, kurde.
Jesteś, jesteś.
Nad tobą, na dachu jestem.
O, dobra. O, trzeba tam się uzbroić. No nie strzelaj we mnie.
A to ty, dobra.
Trzeba się przygotować do tego psychicznie. Ha! Wiesz co ja widzę? Co ja widziałem przez ich, ich szkło?
Co?
Aha.
Taki blok na O.
Niech sobie marnują fireball, bardzo dobrze.
Blok na O widziałem.
Oni są głupi czy głupszy?
Nie wiem, oni mają milion fireball i strzał.
<laughs>
Dobra. Ja wiem, jak, ja bym jakoś zszedł na dół, ale trzech na jeden nie wygramy. Jeszcze jest trzech na dwóch.
Trzech na dwóch możemy.
I jeszcze H P
Znaczy ja mogę się, mogę się do was przenieść, jak będzie potrzeba, tylko...
A, spadłem.
Mm, tylko na razie to nie ma sensu.
Fireballem do mnie strzela. Użyj fireball.
Niech sobie strzelają.
Czemu ty, Juran, biegasz w zwykłym secie?
No w żelaznym jestem.
Mordo, to trzeba być uzbrojonym tutaj. Jak taki miecz, to ty w żelaznym biegasz.
Ja jestem w kolczugowym.
Może być.
Fuck, uważaj, bo strzela.
A, widziałem fireballa. Ale fireballa nie.
Niech sobie strzela. No, no niech wyjdzie na chwilę, no.
Ale,
No oni będą tak siedzieli, no to co? No to będziemy tu stać.
Finał jest za trzy minuty.
ale wie, wiecie, że oni mieli obsydian?
A co? Deathmatch, o co chodzi?
Nie wiem właśnie.
Mieli obsydian, tak by tyfy.
O kurna.
Uważaj, uważaj! Dobra.
O kur...
No nie, oni stąd nie wyjdą, oni będą tak sobie strzelali.
Spadłem! Ginę! Ginę, ginę, ginę.
Paweł, uciekaj!
Ginę, zginę.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Mam gdzie? No lewa postawił!
Jakoś spróbuję się do was dostać.
Kurde! Dobra.
Mm.
A więc y, to by było na tyle w tym filmie, widzowie. Em, pytajcie, gdzie mi ta strzała wleciała. E, tutaj skończymy film. Może jeszcze chwilę pogram, może nagram <laughs> kolejny, kto wie. E, no ale w tym filmie to by było już na tyle, także cześć.
A musisz zostawić suba.
Dobra, to co robimy, Szymon? Bo są dwa golemy.
Znaczy się nie da.
Mm. O, tu jest, tu jest, czekaj.
Mają dwa...
Tu jest chłop na... Ej, oni będą musieli wyjść, bariery są.
Dobra, skończyłem. Ja skończyłem nagrywać, ale e, możemy jeszcze jedną zagrać ogólnie.
Bariery są, to, i, y, to idziemy na środek.
Zosta- Dobra, ja idę się uzbroić trochę, bo mam kamienny miecz.
Ja idę na środek.
Na środek idź, na, e, na środek idź. W środku jest,
Yy, szybko pójdę tylko...
Kur...
e, w sensie na dużo emer.
Dobra, do zielonych, bo są najbliżej. Prawie bym...
Jezus, chodź!
Nie!
Nie zdążyłem dojść do bazy, muszę się z nimi klepać normalnie.
Jaki masz, jaki masz hity?
Nie wiem.
Jaki masz miecz?
Dupa,
Drewniany chyba.
Uciekaj, uciekaj!
dupa, dupa, dupa.
Że ich wywali. Do góry, do góry! Dobra. Ile masz H P? Ile masz H P?
Pięć serc.
E, a oni mają!
I zero wełny. Zero wełny mam, zero wełny mam, zero wełny mam.
Nie.
Zero wełny miałem.
Ajajaj.
Kurde. Dobra, dziękuję wam widzowie za oglądanie.
Dobra, było blisko.
Jeżeli wam się podobało, stawcie łapkę, trzymajcie się i cześć.
Ja ogólnie teraz skończyłem nagrywać i chyba zrobię nowy film od razu, nie?